Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy zmienić gracza na arenie treningowej. Jeżeli chcesz skorzystać z innych zawodników, to wystarczy, że na przykład naciśniesz X na kontrolerze od Xboxa bądź kwadrat na kontrolerze od PlayStation. W ten sposób dodajemy z linii wyżej kolejnych zawodników. Natomiast jeżeli chcemy jakiś usunąć, no to możemy nacisnąć B na Xboxie bądź kółko na PlayStation. W ten sposób możemy w łatwy sposób dodać bądź usunąć zawodników z naszej drużyny. Co więcej, możemy także oczywiście ręcznie podejść do zawodników za pomocą kursora i następnie nacisnąć A bądź krzyżyk na kontrolerze i następnie przesunąć ich w dane miejsce i użyć jeszcze raz tego samego przycisku, aby zatwierdzić nasz wybór. Możemy na przykład odsunąć w ten sposób zawodnika, przez przypadek wziąłem piłkę. Tak jak widać, można też zarządzać oczywiście piłką i ustawić na przykład w ten sposób i teraz mamy innego zawodnika bliżej piłki. Jeżeli natomiast chodzi o dodanie zawodników z przeciwnej drużyny, no to należy najpierw nacisnąć Y na kontrolerze od Xboxa bądź trójkąt na kontrolerze od PlayStation. Wtedy nasz kursor powinien się zmienić na niebieski kolor i teraz możemy używać dokładnie tych samych przycisków, aby zacząć dodawać zawodników. Dokładnie takie same przyciski jak w przypadku wcześniejszego dodawania zawodników. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.